Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Zapraszam Was na czytanie, to będzie Wasza prognoza na następne 3 miesiące. Czytanie dla singli. Zrobimy jeden duży rozkład dla wszystkich i rady weźmiemy oddzielnie dla każdego trygonu. Znaczy ja zauważyłam, że nie wszyscy rozumieją, jak działają ogólne czytanie bez wybierania numerku. I chcę dla tych osób troszeczkę jeszcze raz spróbować wytłumaczyć. Znaczy ogólne czytanie bez wybierania numerku ma prawo być i nawet nieraz działają lepiej niż z wybieraniem numerku, albo nawet lepiej niż czytanie prywatne. Dlaczego? Dlatego, że czytanie kolektywne to jest odczytywanie ogólnej zbiorowej energii. To jak na przykład channeling. Kiedy channeler wchodzi w potok i przez niego idzie informacja. I te energie są wymieszane. Tak nie jest, że tutaj 1, 2, 3. Zawsze, jeżeli wy na przykład macie 5 opcji do wyboru, wy wybierzecie na przykład 1. Zawsze będzie jeszcze jakaś informacja dla was, chociażby minimalna, ale może być bardzo ważna w innych numerkach. Dlatego, jeżeli my robimy jedno czytanie bez żadnego wybierania, wy słuchając wybieracie, to mi pasuje to, to i jakby jak puzzle to się zbiera w indywidualny przekaz. I nieraz takie czytanie naprawdę mogą być lepsze nawet niż prywatne, ponieważ prywatnie człowiek spięty, nieraz ktoś ma wysoki poziom lęku. A tutaj jakby jest ogólne czytanie, troszeczkę takie jakby i rozrywka, i no, dla przyjemności człowiek ogląda. Nie ma takiego spięcia, że to już musi być tak albo tak. I składając te puzzle, jakby tworzy się własna rzeczywistość. Moim zdaniem to jest bardzo korzystne, ponieważ w ogóle od czego są karty? Karta od tego, żeby uczyć się tworzyć własną tą rzeczywistość, żeby podnosić swoją świadomość. I to jest świetne narzędzie do pomocy, nie dla przepowiadania przyszłości. Niektórym ludziom nawet ja nie polecam stawiać karty na przyszłość, jeżeli u Was bardzo wysoki poziom lęku. Tak, mam nadzieję, że wytłumaczyłam. Jeśli, kochani, Wam takie czytanie się nie podobają, Wy je nie oglądacie, ponieważ na kanale bardzo dużo czytań z wybieraniem numerku. Znaczy to nie będzie dla Was. Jakby ja już wracać do tego nie chcę.
I zrobimy dzisiaj rozkład na 18 domów Lenormand. Też chcę zaznaczyć, bo nieraz mi piszą, że ja nie tak czytam domy. Rozkład na 18 domów to nie jest duża tablica. To jest jakby dużą tablicę podzielić na dwa. Skrócona wersja dużej tablicy i my tutaj analizujemy każdy drugi dom. Bardzo fajne czytanie. No sobie na miesiąc takie robię. No tutaj zrobimy do 3 miesięcy i każdy dom będziemy analizować pod kątem uczuć, pod kątem miłości. Co przyjdzie nowego? Co przyjdzie nowego? Pierwszy dom już zadaje jakby ton dla całego rozkładu. Zmiany w życiu prywatnym. Bociany zawsze mówią o zmianach, u kogoś to może być nawet zmiana miejsca zamieszkania, przeprowadzka, a u kogoś zmiana statusu, na przykład kto jest w ogóle w poszukiwaniu, może się odnaleźć ta wasza druga połówka, tak zwana. U kogoś, kto już jest na przykład w waszej przestrzeni, mężczyzna albo kobieta, może to wyjść na nowy poziom, może to się zmienić. Przepięknie, przepiękny początek rozkładu. Zobaczymy, co dalej. Następny dom u nas podróży, spotkań. Tutaj możecie się martwić o jakąś podróż, o spotkanie, o wyjazd albo czekać na to, że do Was ktoś przyjedzie. I tutaj taka mętna energetyka nie znaczy, że to się nie uda, ale karta pokazuje zamieszanie i zmartwienie i niejasności względem przyjazdu, przemieszczenia. Też ta karta może świadczyć i o relacji, gdzie różne podejście jakby, tak, gdzie jest zderzenie interesów. Ale chmury to nie jest taka karta, powiedzmy, negatywna. Ona mówi nieraz na niesprzyjające okoliczności, ona to, że jest nieporozumienie, niejasność, ale nie znaczy, że to na przykład, jeżeli wy chcecie gdzieś jechać albo chcecie kogoś poznać, że to nie wyjdzie. To tylko może wywoływać takie niekomfortowe uczucia. Albo strach, albo zmartwienie. Albo od zewnątrz też jakieś czynniki mogą tutaj Wam mieszać. Zobaczymy, co dalej. Następny dom. U nas drzewo.
Drzewo. Znaczy, przepięknie wychodzi drzewo, to możemy być my, nasza rodzina. I jeżeli w domu drzewa wychodzi karta gwiazdy, jest pokazane, że u Was do 3 miesięcy zrealizuje się jakiś Wasz cel, plan, to co się wiąże z relacją. To też może być na przykład poznanie kogoś z perspektywą na stały związek. Też karta gwiazdy mówi o tym, że Wy jesteście gwiazdą, na Was zwracają uwagę i u Was jest możliwości do wybierania. Jeśli tak ktoś siebie nie czuje, Wam potrzebna taka energia. Absolutnie trzeba sobie wmawiać, że jestem gwiazdą i tak dalej. Następny dom u nas. W czym zagrożenie, co być może trzeba zmienić? Znaczy zagrożenie. Tutaj karta bicze wyszła. Zagrożenie to jest, znaczy tak, nie pozwólcie komuś wmówić wam jakieś uczucie winy. Tutaj w domu żmii wyszło. To może być tak, nieraz nasze dzieci nie chcą, żeby my na przykład tworzyły związek, albo i chcą, a my sami gdzieś skierowani na tym, że ja muszę tylko się zajmować dziećmi, albo rodzice, albo nasze byłe partnery. Nie wolno tutaj wchodzić w uczucie winy, w samobiczowanie, nie wolno sobie o sobie mówić złe rzeczy. Wam ta karta mówi tak. Znaczy o czym to jeszcze? Też dla niektórych z Was bardzo ważne być może nauczyć się inaczej budować komunikację, ponieważ tutaj jest ryzyko niejasności w komunikacjach. Nieraz, kochani, tak jest, my niczego złego nie chcemy, nie mamy na myśli nic złego, nas ludzie niektórzy nie tak rozumieją. Tutaj niektórym, nie oczywiście nie wszystkim, karty radzą zwrócić uwagę na komunikację, na swoją. Ta karta mówi, dostrzegajcie w ludziach dobre rzeczy, doceniajcie, ale z drugiej strony też, jeżeli ktoś Was próbuje obwiniać na przykład w czymś, albo wiecie, nieraz tak jest, że i mężczyźni też to często robią, kiedy próbują się dowartościować kosztem kobiety, jakoś tak deprecjonować na przykład nasze osiągnięcia, albo porównywać z innymi kobietami, albo się chwalić na przykład czymś z przeszłości i tak dalej. Tutaj Wam karty mówią, Tak, będą się pojawiać osoby w waszej przestrzeni i tutaj niekorzystne osoby, przy których wy siebie źle czujecie. Natychmiast je trzeba jakby wymiatać ze swojego życia. Natychmiast. A jak poznać takie osoby? Kiedy będziecie się źle czuć niekomfortowo, albo u was będzie się pojawiać poczucie takiej zazdrości, albo poczucie, że wy jesteście gorsi, coś w tym rodzaju. No jakby wymiatać to od razu, u was będą szanse, możliwości do wyboru, żeby wybrać takiego partnera albo partnerkę, z którym wy będziecie siebie czuć dobrze i komfortowo. Nie myśleć, oj, teraz jest źle, a później się zmieni. Jeżeli jest to poczucie nieprzyjemne, to trzeba od razu jakby od tego nie godzić się na coś, co was rani, co dla was nieprzyjemne. Następny dom, co się uda, to też dom flirtu, dom spotkań romantycznych. Zobaczymy, co u nas tutaj wyjdzie. I tutaj u nas karta pies. Znaczy, to mogą być przyjacielskie spotkania też. Karta świadczy o tym, że z kimś się zaprzyjaźnicie. I może tak, może też tutaj być pogodzenie z kimś, tak, spotkanie, albo komunikacja, która pozwoli się pogodzić z kimś przyjaźnie, polubownie załatwić jakąś sprawę. I też karta mówi o tym, że ktoś Was będzie bardzo lubić i starać się dla Was. Tak, następny u nas dom. Następny dom. Ja <laughs> zaprogramowałam jako dom seksowności, seksualnej energetyki. To jest 11, dom bicze. Znaczy tutaj dla niektórych z Was karty pokazują, u Was może być romans albo relacje, gdzie jest bardzo silna energia seksualna. Też dla niektórych z Was karta mówi o tym, że czas wyjść z jakiegoś błędnego koła. Z czym to może się wiązać? U niektórych karta tutaj mówi, że czas się odblokować. Odblokować, teraz powiem, o co chodzi. To są nasze, jeśli chodzi o kobiety, czakra sakralna. My, praktycznie większość kobiet mają albo bardzo zablokowane, albo przyblokowaną, ponieważ tutaj to się wiąże i z ubraniami. Nie wiem, jak tutaj było w moim czasie, nas wpychali w te takie ciasne spodnie i takie rzeczy i większość kobiet niestety nie funkcjonuje prawidłowo.
Energetycznie, ja mówię o energetykę. I tutaj pierścionek to jakby takie zobowiązanie, jak ja nie mogę wyjść za jakieś granice. Tutaj nie chodzi o to, że inaczej teraz, żeby to było zrozumiane. Czyli bardzo ważne zajmować się też swoją energetyką, na przykład robić jakieś żeńskie praktyki i to pomoże jakby otworzyć się bardziej, poczuć się lepiej, poczuć się bardziej atrakcyjną, ponieważ my nieraz sami sobie zabraniamy. I właśnie ta czakra, ona odpowiada jakby za poczucie napełnienia, za spełnienie, za miłość do siebie. Kiedy my jesteśmy w miłości, w akceptacji, w napełnieniu, do nas się garną ludzie, ponieważ my też możemy napełniać. Jeśli tutaj zablokowane, to my jak w ogóle zrozumieć, tak? No to komuś to trzeba usłyszeć, że jest zablokowane. Jeśli wy się nie czujecie atrakcyjnym, znaczy jest zablokowane. Jeśli u was jest niechęć na przykład do tworzenia czegoś, jest taki jakby wstyd, to jeżeli chodzi o sprawy powiązane z seksem. Jeżeli człowiek nie czerpie przyjemności z życia, jakby się wydaje takie jakby wszystko, takie nic, jak człowiek nie umie się cieszyć na przykład małymi rzeczami, może świadczyć o zablokowaniu i warto z tym pracować. Jakby tutaj tak dla niektórych, kochani, musiałam to powiedzieć. Znaczy następne u nas idzie niespodzianki. Niespodzianki, co nowego do nas idzie? Niespodzianki, co? Karta drzewa. Niespodziewanie dla siebie możecie stworzyć stały związek albo zacząć pójść w tym kierunku, ponieważ tutaj drzewo to jest zakorzenienie. To jest tworzenie i rozwój tego, co się wiąże z miłością, bo my tutaj pytamy wszystko o miłość. Znaczy następny u nas dom niedźwiedzia. O, dom niedźwiedzia. Pokazano, że jest mężczyzna, który o was się martwi albo o was jest zazdrosny, który też może ciągnąć z was energię. Znaczy jest, albo u niektórych może się pojawić mężczyzna taki, który w strachach i żyje w braku. W braku to może być brak energii, to może być brak akceptacji czegoś.
Albo też tutaj szczury nieraz to zazdrość. Zazdrość. Następny dom u nas bocianów. Właśnie tutaj u niektórych idzie bardzo szczęśliwa zmiana, ponieważ w domu bocianów wyszła karta słońca. Czyli w tym miejscu, gdzie wy mieszkacie teraz albo gdzie będziecie mieszkać, ponieważ u niektórych tutaj nawet zmiana miejsca jest, albo ktoś z was ma na przykład dwa domy, albo nawet ktoś może tutaj pójść w kierunku wspólnego zamieszkania. To będzie szczęśliwe. Też to miejsce, gdzie mieszkacie, energia słońca mówi o obfitości, o takiej pozytywnej energetyce. Też to właśnie to, o czym mówiłam, to czerpanie radości, przyjemności życia, niezależnie od tego, co się dzieje. To umiejętność cieszyć się. Tak? Widzimy kwiatek, jaki piękny kwiatek, cieszymy się. Widzimy motylka, cieszymy się pięknie, tak? I kiedy my jesteśmy taki pełni podziwu, to więcej, więcej, więcej i jeszcze więcej obfitości do nas przychodzi. Następna u nas karta społeczeństwo. U niektórych może być, kochani, osoba w pracy. W pracy albo to jest jakaś instytucja, na przykład służba zdrowia, na przykład to może być usługa jakaś, to może być urząd, też to mogą być spotkania w miejscach publicznych, typu tam gdzieś wyjazd na miasto, wyjazd do galerii, wyjazd do innego miasta, ponieważ tutaj jest pokazane, że zmiany idą do Was. Znaczy następny u nas dom, góra. I co się uda? Uda się przepłynąć, obejść jakąś górę, ponieważ tutaj pokazują karty aktywnie, że jakby coś by się nie układało, albo były jakieś strachy względem podróży. I tutaj pokazane, że do Was ktoś jedzie, albo Wy gdzieś jedziecie, omijając przeszkody. Też statek to spotkanie. Kiedy ludzie się spotykają, przyjeżdżają na randkę, widują się. Dla kogoś to też kontakt za granicą. Za granicę ktoś. Następny dom szczury. Na co uwagę zwrócić, co może tutaj przeszkadzać. Właśnie to, o czym mówiłam wcześniej. Trzeba dbać właśnie o tą swoją harmonię.
Przyciągać w życie odpowiednie energie. Dla kogoś to mogą być talizmany, na przykład harmonizacja jest potrzebna. Też pokazane, jeżeli w waszej przestrzeni są ludzie toksyczni, jeżeli są ludzie, którzy wam dobrze nie życzą, maksymalnie trzeba się od takich ludzi się oddalać, ponieważ tutaj pokazane, co może martwić, co może przeszkadzać, to jest dysharmonia, jakaś dysproporcja was, jako również to może się wiązać z otoczeniem. Tak. Następna u nas karta pokazuje dom pierścionka, pokazuje związek. Związek, obietnicy. I tutaj tak, wyszła karta góry. Znaczy o czym ta karta? Może być na przykład przeszkoda ku temu, żeby wziąć ślub, albo przeszkoda ku temu, żeby ogarnąć coś na przykład prawnie. Tak jest pokazane. Następna karta u nas 27, wiadomości, informacje. I znów taki, tutaj dla niektórych z Was kartę Wam radzam bardziej miękko budować komunikację. Jako również, jeżeli ktoś jest nieprzyjemny dla Was, a my myślimy, ojejku, może to ja coś źle, może mi się wydaje, nie, on albo ona taka nie jest, odcinajcie natychmiast osoby toksyczne. Słuchajcie swoją intuicję i natychmiast, żeby nie zmarnować czasu, nie zmarnować swojej energii. Następna u nas karta, karta kobiety. Karta, dom kobiety. Tutaj wyszła karta mężczyzny. Ciekawe, znaczy o czym to ta karta? Dla niektórych z Was karta mówi wprost, że już mężczyzna jest u Was, albo w Waszej przestrzeni pojawi się niedługo mężczyzna. Albo, kochani, jeśli Wy jeszcze nie zakończyłyście jakiś związek albo mieszkacie z kimś w jednym pomieszczeniu, z jakimś na przykład mężczyzną, to ta karta mówi, że Wam blokuje energię na budowanie nowej relacji jakiś mężczyzna. Może tutaj teraz ja widzę tak, może u kogoś związek niezakończony, może ktoś nie dokonał jakiegoś rozwodu i to przeszkadza. Tak. Też może być niekoniecznie, że to był na przykład związek małżeński. Tutaj jakby budowanie ponownej nowej relacji Się blokuje z powodu jakiegoś mężczyzny. U niektórych, kochani, nie u wszystkich. Następny dom, dom słońca. Co Wam przyniesie powodzenie? Karta lis, energia karty lis. Lis tutaj w bardzo pozytywnym aspekcie. Lis to ktoś, kto umie siebie pokazać. Tak? Karta mówi, nie wstydź się pokazać swoje zalety, swoje plusy. A <laughs> też ciekawe, lis to kiedy minusy my obracamy w korzyści. Kiedy my podkreślamy tylko nasze jakby plusy. Też ta karta pięknego wyglądu, to też karta mądrych decyzji. Karta, kiedy my nie, na pewno to nie jest pozycja ofiary. Nie, jakby karty nie radzą wchodzić w taką pozycję, że ja robię wszystko, a on albo ona nic. Ta karta mówi, dbajcie o siebie najpierw. Potrzebne samolubstwo, miłość do siebie. W takiej pozycji więcej możecie dać innym. Też karta lis mówi, że być może niektórym z Was jakby różne drogi, różnymi drogami, różne opcje są potrzebne. I tutaj miejsce siły. W domu klucz wyszła karta klucz i to świadczy o tym, że wszystko będzie zależeć od Was. Właśnie to, co do Was idzie, Wy będziecie decyzję podejmować, czy wchodzić głębiej to, czy nie. Jakby tutaj Wasza decyzja będzie główna. I ostatnia karta u nas dom kotwicy. Rozwidlenie. I właśnie tutaj tak. U niektórych z Was dwie drogi, dwie możliwości, dwa partnera albo dwa partnerki. I żeby przyjść do tej stabilizacji, trzeba będzie dokonać wyboru. Dlatego tutaj karta lis. No, weźmiemy teraz karty rady dla wszystkich znaków zodiaku. Znaczy, zacznijmy od ognia. Dla znaków ognia baran, lew, strzelec. Co karty radzą, żeby się spełniło, żeby to, co najlepsze. Dla znaków ognia. Co karty radzą? Dla znaków ognia Wam być może komuś z Was trzeba zmienić miejsce zamieszkania, bo albo zacząć chodzić na przykład innymi drogami, zmienić otoczenie, kręg Waszych znajomych. Też Wam karty radzą Jeśli wy chcecie kogoś poznać, to być może nawet korzystać z internetu, ponieważ ogród to jest też sieci społeczne, to są ludzie i nieraz to jest i karta internetu. No u Was przy karcie bociany zmiany idą w życiu prywatnym. I też jeśli coś nie zakończono, to karta ta mówi zmieńcie, zakończcie coś. I to jakby wzmocni wasze pozycje, zwiększy wasze szanse. Następny weźmiemy radę dla znaków wody. Rak, ryby, skorpion. Dla znaków wody. Rak, ryby, skorpion. Rak, ryby, skorpion. Dla niektórych to samo, co było wcześniej. Jeśli u Was niezakończone związki, zakończcie też. Może jakieś obietnice, coś z przeszłości tutaj jakby rozczyścić potrzebne drogę. Też dla niektórych z Was jaka rada? Pozytywne nastawienie, być może troszeczkę lżej podchodzić do siebie, do ludzi. Być może nie nastawiać się od razu na coś takiego mega poważnego. Niech będzie co będzie, jak to się mówi. Nie angażować się za bardzo, nie wkładać duże oczekiwania, że to musi być jakiś docelowy partner albo partnerka, albo że to musi być tylko tak, jakby wam się chciało, tak zgodnie z jakimiś waszymi przepisami, waszymi oczekiwaniami. Tutaj karty radzą więcej luzu i otwarcie dróg. Otwarcie dróg to jest, ja tak mówię, myślę, że ktoś może nie rozumieć otwarcie dróg, kiedy my na przykład wizualnie nawet wizualizujemy, że przed nami otwierają się wszystkie drogi na wszystko, co dla nas najlepsze, na to, czego my pragniemy teraz. Taka wizualizacja. Następny u nas trygon powietrza. Trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Co Wam karty radzą? Wam karty radzą, dbajcie o siebie, o swoją przestrzeń, wyglądajcie przepięknie tak jak zawsze i tak jakby już w Waszej przestrzeni była ta osoba wymarzona. Też Wam karty radzą. Może zwrócić się sieci społeczne, internet albo miejsce po zainteresowaniach. No na przykład Wy lubicie sport, znaczy idziecie w klub, gdzie jest sport. Wy lubicie ezoteryką, interesujecie się tak, Wchodzicie w grupy ezoteryczne albo szkolenie ezoteryczne. No ja mówię przykładowo, też to może być co innego. Tak? Tutaj Wam karty radzą jako bliźnięta. Dla Was będzie bardzo ważne, żeby ta osoba miała podobny światopogląd, podobne zainteresowanie, żeby było o czym porozmawiać z tą osobą. I tutaj szukajcie wśród sobie podobnych. Karty mówią Wam tak, kochani. Następne u nas idzie Trygon Ziemi, byk, panna, koziorożec. Byk, panna, koziorożec. Wam karty radzą skupić się na sobie, na miłości do siebie, na być może afirmacje, autosugestie, hipnozę nawet. To, co wzmacnia waszą poczucie własnej wartości, waszą miłość do siebie. Też kartę radzą być może talizman na miłość, tak? Ponieważ to karta też taka spraw miłosnych, talizman, kto w takie rzeczy wierzy, ja wierzę, oczywiście to wszystko działa. O czym jeszcze ta karta radzi? Też ta karta mówi, wszystko będzie zależeć od Was. Nastawicie się na miłość, na relacje, to u Was będzie. W ogóle bardzo fajne karty wyszły. Kobieta w miłości. Kobieta, która trzyma serce. Ktoś Was się zakocha. Będzie pod Waszym wpływem, ktoś będzie chciał przebywać w Waszym polu, w Waszej przestrzeni. Tak. Taki tutaj przekaz. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia.